Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale 10 Strona Ciekawostek. Dziś zabiorę Was w fascynującą podróż po świecie informatyki. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale. No to zaczynamy.
Czy wiesz, że pierwszy komputerowy bug był prawdziwym owadem? Historia ta jest zarówno fascynująca, jak i zabawna. W 1947 roku Grace Hopper, pionierka informatyki, znalazła ćmę, która utknęła w przekaźniku komputera Harvard Mark II. Był to moment, który na zawsze zmienił sposób, w jaki mówimy o problemach technicznych. Ta ćma powodowała awarię komputera, co było niezwykle frustrujące dla zespołu pracującego nad projektem. Hopper udokumentowała ten incydent w dzienniku laboratoryjnym, przyklejając ćmę do strony i podpisała go jako termin bug w odniesieniu do błędu komputerowego. To była chwila, która przeszła do historii. To wydarzenie podkreśla znaczenie drobiazgowej dbałości o szczegóły w informatyce. Każdy, kto pracuje z komputerami, wie, jak ważne jest zwracanie uwagi na najmniejsze detale. Nawet drobny błąd może mieć poważne konsekwencje, prowadząc do godzin, a nawet dni pracy nad jego naprawą. Historia pierwszego komputerowego buga przypomina, że nawet w świecie zaawansowanej technologii czasami najprostsze rzeczy mogą powodować największe problemy. To lekcja, która pozostaje aktualna do dziś. Komputery używają jedynek i zer do obliczeń. Te proste cyfry są podstawą wszystkiego, co robią. Informacje, które przetwarzają, są o wiele bardziej różnorodne i złożone, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Tekst, obrazy, filmy i muzyka. Wszystko to jest przekształcane na ten cyfrowy język, który komputery rozumieją i przetwarzają. Czy wiedzieliście na przykład, że jedna minuta filmu na YouTubie może zawierać miliony jedynek i zer? To pokazuje, jak skomplikowane mogą być dane cyfrowe. To niesamowite, ile informacji można przechowywać i przesyłać cyfrowo, a wszystko to dzięki technologii chmury i nowoczesnym centrom danych. Ta zdolność do przetwarzania ogromnych ilości danych to właśnie to, co czyni komputery tak potężnymi i wszechstronnymi, umożliwiając nam wykonywanie zadań, które kiedyś były nie do pomyślenia. Pierwszy komputer na świecie, ENIAC, ważył 27 ton. To więcej niż kilka słoni. Wyobrażacie sobie takie cudo w swoim pokoju? Wiedzieliście, że Hello World to często pierwszy program, który piszą początkujący programiści? Ta tradycja sięga lat 70. i książki Briana Kernigana o języku C.
Czy wiecie, że w 2023 roku na świecie istniało ponad 175 zetabajtów danych? 1 zetabajt to 1 miliard terabajtów. W ciągu ostatnich kilku lat ilość danych rosła wykładniczo. Przykładowo, według raportu firmy IDC, w 2020 roku na świecie było około 44 zetabajtów danych, co pokazuje, jak szybko ta liczba się zwiększa. W miarę wzrostu danych rośnie zapotrzebowanie na przestrzeń do ich przechowywania, co prowadzi do rozwoju nowych technologii dyskowych. Wzrost danych stawia także wyzwania w zakresie ich zarządzania, ochrony prywatności i bezpieczeństwa. Czy wiecie, że pierwsza domena internetowa symbolics.com została zarejestrowana w 1985 roku? Dziś mamy ich już ponad 1,8 miliarda. To pokazuje, jak błyskawicznie rozwinął się internet. Sycamore, opracowany przez Google'a, to przełomowe osiągnięcie w dziedzinie obliczeń kwantowych, które ma potencjał zrewolucjonizować sposób, w jaki rozwiązujemy skomplikowane problemy obliczeniowe. Klasyczne komputery, w tym superkomputery, operują na bitach, które mogą przyjmować jedynie dwie wartości – 0 lub 1. Obliczenia są przeprowadzane sekwencyjnie, co ogranicza ich wydajność w przypadku złożonych zadań. Z kolei komputery kwantowe korzystają z kubitów. Kubit od bitów kwantowych, bo tak się nazywa jednostka urządzeń kwantowych. Może przyjmować jednocześnie wartość 0 i 1, a dokładnie może przyjmować nieskończoną liczbę stanów między 0 a 1, które mogą istnieć w wielu stanach jednocześnie dzięki zjawiskom kwantowym, takim jak superpozycja i splątanie. To pozwala na równoległe przetwarzanie informacji. W październiku 2019 roku Google ogłosił, że Sycamore wykonał konkretne zadanie obliczeniowe, które składało się z 53 kubitów i wymagało skomplikowanych obliczeń. Sycamore rozwiązał to zadanie w 200 sekund. Google oszacował, że ten sam problem wymagałby około 10 tysięcy lat, aby zostać rozwiązanym przez najpotężniejsze klasyczne superkomputery, takie jak Summit od IBM. W 2020 roku średnia prędkość pobierania internetu na świecie wynosiła około 30 megabitów na sekundę, co oznacza, że użytkownicy mogli komfortowo korzystać z wielu usług online, takich jak strumieniowanie wideo, gry czy praca zdalna. W krajach o zaawansowanej infrastrukturze internetowej, jak Singapur, średnia prędkość pobierania przekraczała 200 megabitów na sekundę, co umożliwiało jeszcze szybsze i bardziej płynne korzystanie z sieci.
Warto zauważyć, że prędkość internetu jest uzależniona od wielu czynników, takich jak lokalizacja, typ połączenia, np. światłowód, DSL z angielskiego, Digital Subscriber Line, czyli technologia cyfrowa linii abonenckiej, w której wykorzystuje się miedziane kable, takie jak do prowadzenia rozmów przez telefony stacjonarne, czy sieć mobilna oraz dostępność technologii. W miarę postępu technologicznego i inwestycji w infrastrukturę, prędkości internetowe wciąż rosną, a nowe technologie, takie jak 5G, obiecują jeszcze szybsze połączenia, co ma ogromny wpływ na sposób, w jaki komunikujemy się, pracujemy i korzystamy z rozrywki. Wzrost prędkości internetu ma również znaczenie dla rozwoju innowacyjnych usług, takich jak telemedycyna, zdalne nauczanie czy inteligentne miasta. Sztuczna inteligencja. Termin sztuczna inteligencja, AI, został po raz pierwszy użyty w 1956 roku podczas konferencji w Dartmouth College. Początkowo rozwój AI był obiecujący, ale szybko napotkał na trudności związane z ograniczeniami technologicznymi i zbyt optymistycznymi prognozami, co doprowadziło do tak zwanej zimy AI w latach 70. i 80. XX wieku, kiedy to zainteresowanie i finansowanie badań znacząco spadły. Wraz z postępem technologicznym, zwłaszcza w obszarze przetwarzania danych, algorytmów uczenia maszynowego oraz dostępności dużych zbiorów danych, sztuczna inteligencja zyskała na znaczeniu w XXI wieku. Obecnie AI znajduje zastosowanie w wielu dziedzinach, takich jak medycyna, finanse, motoryzacja czy rozrywka. Przykłady obejmują systemy rekomendacji w serwisach streamingowych, asystentów głosowych jak Siri czy Google Assistant oraz autonomiczne pojazdy. Gry komputerowe. Pierwsza gra komputerowa, Tennis for Two, została stworzona w 1958 roku przez Williama Higinbothama. Gra nie tylko była innowacyjna pod względem technologii, ale również zmieniła sposób, w jaki myślano o interakcji z komputerami. Umożliwiała bowiem rywalizację w czasie rzeczywistym, co stało się fundamentem dla wielu przyszłych gier. Warto zauważyć, że Tennis for Two był dostępny dla publiczności tylko przez ograniczony czas, a Higinbotham nie uzyskał żadnych korzyści finansowych z tego projektu. To już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ciekawostki Wam się spodobały. Zachęcam również do obejrzenia poprzednich filmów.